Mano widzowie, cześć! Jestem właśnie po robieniu różnych rzeczy, ale jest survival. Króciutki filmik, bo musimy zrobić różne rzeczy, tylko musimy urządzić trochę ten dom. O kurde, trzeba iść spać. Wędrowiec tu przyszedł. O nie, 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 szybko do domku, do domku, do domku, do domku. Czekajcie. Tak jak już widzicie, ja tu se urządziłem rzeczy. Możemy już to wziąć, schowamy sobie do skrzynki. Idziemy dalej kopać te. No po prostu idziemy dalej kopać. Bo znalazłem cave'a, bo robiłem kopalnię. Znalazłem tu cave. Co jest bardzo mocarne. Ale też jest problem mały, bo jest tam dużo żelaza, a jest pełno mobów. Nie wiem, jak to teraz zrobić, żeby one mnie nie zabiły. Iść tam? Dawajcie, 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 dawajcie. Te moby się jakieś despawniły. Dobra, szybko, szybko. Ładnie to nie tu. Z lapis. Dobra, pająku. Bądź dla mnie miły! Nie, zostaw mnie! Ja nie chcę umierać. Jeszcze jestem za mały. Za młody znaczy. O! Mój ulubiony biom do szukania diamentów. Widzowie. Ale to może w następnym odcinku. Najpierw teraz najpierw poszukajmy i zróbmy secik chociaż żelazny. No to wiecie, tak różnie bywa. Dobra, tam jest jeszcze żelazo. Łe. Trzeba tu będzie się podbudować, coś czuję, bo słyszę pająka. Ała! Ała! Jak on bije! Jeszcze tam creeper, nie no. To zaraz zginę, nie? Jeszcze tam creeper jest. Zrobię tak na wszelki wypadek, żeby on mi tu nie wszedł jakimś cudem. No to musimy tutaj zniszczyć. Przez to też może wejść. Jakby to tutaj dosięgnę? No pięknie.
Czekajcie, ile ja mam żelaza? 5. Czyli tam co zdobyłem. Widzowie, zostało nam jeszcze... Dobra, o, tu jest jeszcze coś. Dojdźmy tam. No co jest? Może wpadajcie na Gagulowicz 5. O kurde, male! Ile tu żwiru na łeb spadło. Wpadajcie na Gagulowicz 752, bo tam wczoraj nagraliśmy reakcję na straszne filmy, wy ich nie widzieliście, ale no, wpadajcie, no, bardzo zachęcam. Chciałbym, żebyście zalajkowali tamten film, a no. Oj, trzeba tu coś zjeść. O, widzę, a wie. Gdzie mocarnie tutaj. Weźmy sobie tutaj żwir jeden. Wyjdźmy już na powierzchnię, bo coś tutaj trochę, no nie idzie nam. Musimy trochę żelaza. Tam jest też żelazo. O nie! O, trzy serca. Krypcier tam jest! Jezus Maria! Podbuduj się szybciej, no! Jedno serce, widzowie, jak ja to zginę, koniec serii, nie? Widzowie, nie? Ja pierdzielę, nie? Jedno serce, widzowie, nie? Jedno serce! Jak ja to żyję jeszcze? Tu gdzieś było żelazo, tu jest. Czekajcie. Ja, widzowie.
Jezus, jaka duża ruda.
Jeden. Czemu ja nie mogłem się podbudować?
Nie wiem, coś tam było tam.
Ja, ale duża ruda żelaza to dobre. To jest dobre i przydatne bardzo. Jezu Maryjo. Co się tu stało? Wychodzimy? Tam jest dobra.
Mama, mleko!
Szybko. Wcześniej nie chciało mnie podbudowywać. Pójdziemy teraz na kucaka.
Tutaj już mi na pewno nic grozić nie będzie. Weźmy to, oświetlmy, żeby wiecie, tutaj więcej mobów. O, jest węgiel! Czekajcie, tylko oświetlę to bardziej. O, jest nawet żelazo się znalazło. Co jest bardzo też przydatne. Tak jak już mówiłem to, dobra. Będziemy musieli to wszystko tak jakby naprawić. Więc czekajcie chwilę tutaj. Hu, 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 hu. Dobra widzowie, jestem właśnie już po kopalni. Będziemy musieli zrobić sobie nowe itemy. Kurde. Mamy nawet sporo węgla. Przepalmy sobie już to. Weźmy to już, schowajmy. Nie. To mi się jeszcze przyda. I cobblestone już mamy. Potrzebujemy to. Bo musimy oszczędzać, nie widzowie? Musimy to jakoś oszczędzać. A oszczędzanie jest tu najważniejsze. Więc widzimy się, jak już będę miał żelazny set. Dobra widzowie, jestem właśnie już z żelaznym setem i mam plan taki, żeby iść, pozbierać trochę drewna, bo się przyda, a ja nie mam prawie nic, więc... Sorry, młodsza siostra do pokoju. Dobra, tniemy dalej. Ojej. O kurczę, no może weźmiemy od jakichś wieśniaków może trochę drewna. Oni tam mają najwięcej przy tych domkach. A ten wędrowiec to co kurde, dla mnie ma wieśniaki. Sorry, znowu siostra mi weszła. No. Kurde, moja siostra mnie tak wkurza dzisiaj. Ciągle przeszkadza i tyle. Weźmy te drewno tutaj, 17 drewna będzie jeszcze na deski, czyli... I nie wiem, kurde, coś tu...
20, 21, 22, 22 drewna.
Dużo będzie tu. Co?
24 drewna.
No wiem. Więc będzie bardzo dużo desek. Czy ja słyszałem, żeby ktoś używał beczki? Aha, nie. Okej, a ja mu obciąłem cały dom. Mogę?
To jest kowal.
Tak, kowal.
Taki mini kowal.
Kowala tu nic nie było. Więc trochę... Oj, postawiłem. Dobra, weź, widzowie, wezmę to już.
W następnym odcinku będziemy ten. Będziemy w następnym odcinku dalej eksplorować jakieś rzeczy. Może na przykład bardziej tak będziemy już zwiedzać kopalnię. I módlcie się, żebym nie zginął, bo może się tak stać, że nawet będzie koniec serii, jeśli tu nie zamieszkam. Ojć. Więc czekajcie, schowam deski. Wyjdę na dwór, żeby jakoś ładne pożegnanie będzie było. Do zobaczenia. Widzimy się w następnych filmach.